Kochani, dzisiaj wielki dzień, podpisujemy nowego członka dre$$code. Chcieliście troszeczkę więcej backstage'u od nas z firmy.
Także you ask, we deliver, więcej biznesowego backstage'u działania dre$$code. Chodźcie. Cześć, Milenka.
Umówiliśmy się dzisiaj z Milenką w jednym z takich miejsc w Warszawie.
Premium lokali w Warszawie. Tutaj jesteśmy w takim koncepcie sharingowym, zaraz talerzyki właśnie też przyjadą.
Tak, koncept, koncept, a też zarazem e,
Dzień dobry.
Dzień dobry, przepraszam cię.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mów.
poza kamerami mamy troszeczkę taki bardziej oficjalny tryb podejścia wzajemnego do siebie.
Tak jak rozmawialiśmy, Milenka, przygotowaliśmy umowę dla ciebie. To jest krótka umowa, ona nie zawiera dużo.
Ale będę mogła podrzucić jeszcze ją do prawnika mojego.
Wiesz co, no mamy...
Nie mamy czasu na to, znaczy...
Nagrywamy zaraz odcinek, więc realnie albo podpisujesz, albo w ogóle się żegnamy.
Tak, i...
Dobra, Milenka, jak chcesz, możesz tutaj rozwinąć sobie to. To jest krótka umowa, dosłownie.
Ej, ale nie mówiliście, że to będzie takie długie aż. Miała być jedna strona, ale no...
Ale to jest okej, jest okej.
No jedna strona, umówiliśmy się, że na jedna strona.
Masz, masz długopisik jakiś?
Coś się znajdzie w torebce.
Możemy troszeczkę szybciej.
No.
Dobra. A mogę przeczytać coś?
Podpisujemy. No pewnie.
Odkręcam ship z Miu, nawet jeśli Miu nie wie, że to robimy?
Mam coś na koncentrację.
Co, jest tutaj taki zapis?
Eryk to chaos kontrolowany. A, jeszcze to jest ważne. A czym ty piszesz? To jest kredka do ust?
No konturówka, no. Cyrograf?
No to jest, to jest jakby taka długa umowa po prostu. Dobra.
Coś tak tutaj...
Tu podpisujesz.
Tu jest, ale, ale tu, tu!
Milena Dakowska, ale co? To nie ma nic złego. Oddaję sto dziesięć procent swoich przychodów. Do, e, dobra, podpisz i potem ci powiemy.
Dobra.
Tu. Dobra.
Wszystko dobrze, jest wszystko dobrze. U, u, umlaut, chodź.
Dobra, już.
Czekaj, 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 dopiszę tylko. Chodź do tatusia.
Milenko, bardzo dziękujemy. Ja też odkryję tutaj. Oddaję sto dziesięć procent swoich przychodów dla dre$$code, ale to jest fajne.
To jest opłacalne, long termowo dla ciebie.
To jest opłacalne. Widzowie, także oficjalne podanie ręki na sam koniec.
Wielkie brawa. Wielkie brawa.